Po raz kolejny nie udało się. Misja Artemis 1 nie poleciała w stronę Księżyca. Czy będzie to do trzech razy sztuka? Problem z wyciekiem paliwa w głównej rakiecie pojawił się już podczas pierwszej próby startu 29 sierpnia. 3 września problem jednak powrócił, tym razem w innym miejscu. Próby zmniejszenia prędkości tankowania i uszczelniania systemu przesyłania paliwa nie powiodły się. Start przełożono co najmniej do 19 września. Prawie pół miliona widzów, którzy przyjechali na Florydę, by oglądać start, czuje zapewne rozczarowanie, ale trudno dziwić się NASA, że dmucha na zimne, bo w historii agencji wiele jest misji, które zakończyły się, zanim na dobre się zaczęły. Na przykład pierwszy amerykański sztuczny satelita Vanguard, który po eksplozji rakiety nośnej zaczął nadawać sygnał ze zniszczonego stanowiska startowego. Dziennikarze ochrzcili go wtedy flopnikiem i kaputnikiem. Albo rakiety Atlas, które bardzo lubiły wybuchać na wyrzutniach. Ta eksplodowała na oczach Johna Glenna, który wkrótce miał taką samą rakietą polecieć na orbitę. Wpadki na koncie mają także Rosjanie. Oto rakieta Proton, która co prawda oderwała się od wyrzutni startowej, ale wkrótce rozpadła się w powietrzu i eksplodowała. Przyczyną katastrofy był odwrotnie zamocowany żyroskop. Zastanawiacie się zapewne, w jaki sposób można zamontować odwrotnie żyroskop. W radzieckiej czy rosyjskiej rzeczywistości to bardzo proste. Wystarczy użyć młotka. Misja Artemis ma potrwać 37 dni. W tym czasie kapsuła Orion wejdzie na orbitę Księżyca i pozostanie tam przez 3 tygodnie. Agencja NASA będzie sprawdzać, czy wkrótce w stronę Srebrnego Globu będą mogli także polecieć astronauci. Będzie to pierwsza załogowa misja księżycowa od 1972 roku. Pozostaje oczywiście pytanie, które zadają tak zwani realiści. Po co wracać na Księżyc po ponad 50 latach? Ano dlatego, że tam jest. Jest świetną bazą wypadową do lotu na Marsa. Jest świetnym miejscem, gdzie można zamontować radioteleskop. Jest wreszcie naturalnym miejscem ekspansji człowieka. Być może właśnie Księżyc będzie pierwszym krokiem do lotu do gwiazd.